Międzynarodowe Radio Białoruś dla Polski.
Tu rozgłośnia Międzynarodowego Radia Białoruś. Witam serdecznie, drodzy słuchacze naszego radia i widzowie naszego kanału na YouTubie na kolejnym odcinku naszej, naszej audycji Na fali wydarzeń. I tutaj ze mną oczywiście jako współprowadzący jest Tomasz Schmidt. Witam serdecznie.
Witam Państwa. Witam Ciebie, David. I, i, i kogo mamy dzisiaj?
Witaj. I no właśnie, mamy specjalnego gościa tutaj zdalnie z nami, pan Mateusz Jarosiewicz. Witamy serdecznie.
Witam.
Panie Mateuszu, chcielibyśmy krótko dla naszych słuchaczy i widzów przedstawić Mateusz Jarosiewicz, no jako pasja życiowa, oczywiście to są technologie, sztuczna inteligencja, ale nie tylko, ponieważ jest odważnym twórcą zarówno na YouTubie, jak i na Twitterze, zajmujący się geopolityką, ale i o wiele, wiele więcej. Witamy jeszcze raz bardzo serdecznie z nami.
Dziękuję za zaproszenie, miło mi tutaj gościć znowu u Was.
Cieszymy się. To co, Tomek, zaczynamy?
Tak, zaczynamy. Ja od razu przejdę do pytań. Dzisiaj zajmiemy się Bliskim Wschodem. Tutaj na eskalację konfliktu pomiędzy Izraelem a Iranem zapowiadało się od dłuższego czasu. Jednak atak Izraela wydawał się być zaskoczeniem nie tylko dla Iranu, ale również dla Stanów Zjednoczonych. Panie Mateuszu, czy, czy Izrael poinformował U S A o planowanym ataku, jak pan uważa? I czy, czy to była zgrana akcja, czy po prostu samowolka Izraela?
Tutaj zastrzegę, że ja nie mogę posiadać takich informacji, jak myślę, że nikt z publicystów dokładnie tych informacji nie posiada. Z informacji medialnych, czyli takiego białego wywiadu, no są takie przecieki, że była to w dużym stopniu skoordynowana akcja. Ja tutaj obserwuję takie duże napięcie. Zastrzegę, że to nie jest moja stuprocentowa opinia, natomiast Donald Trump wygląda tutaj jako człowiek, który usiłuje troszkę powściągać Izrael, ale wiadomo, jest AIPAC, rozmaite think tanki, koncerny zbrojeniowe i wygląda na to, że on nie do końca dużo może zrobić w, że tak powiem, powstrzymaniu tych szaleńców. Więc zobaczymy, jak to się dalej potoczy, czy ten pokój się utrzyma, czy znowu, że tak powiem, Izrael gdzieś tam storpeduje wysiłki dyplomatyczne.
To jest, to jest ciekawe, to jest ciekawe. Ja natomiast mam takie wrażenie po tym konflikcie, że te wszystkie systemy obrony Izraela nie są tak doskonałe, jak je reklamowano wcześniej. Izrael musi się liczyć ze skutkami odwetowymi, co wydawało być się zaskoczeniem dla Netanyahu, dla Bibiego, jego sztabu.
Jaki obraz I D F pokazał ten konflikt, czyli Sił Zbrojnych Izraela, czy I D F, Żelazna Kopuła, Arrow i kilka innych systemów zawiodły, utraciły ten mit niezwyciężoności?
No tutaj myślę, że należy spojrzeć na to w szerszym ujęciu, bo to nie tylko Izrael się bronił, ale przecież tutaj systemy rakietowe no praktycznie no na całym Bliskim Wschodzie, czy w Iraku, prawda, czy gdzieś w Libanie, były użyte do tego, żeby strącać czy drony, czy, czy pociski balistyczne. Dodatkowo Amerykanie ze swoich statków również je strącali, plus tam dziesięć warstw żelaznej jarmułki. I ja myślę, że to jest bardzo dobra obrona. Ja bym chciał, żeby Polska miała chociaż jedną dziesiątą takiej obrony powietrznej. Jak wiemy, <laughs> Polska to nie ma żadnej w tej chwili. Nie wiem, czy jakieś patrioty jeszcze zostały, czy, czy już do Zełenskiego pojechały. Więc ten system jest bardzo dobry, a mimo tego Izrael mówi o tym, że dziesięć procent rakiet doleciało do celu, czyli czterdzieści właśnie pocisków balistycznych. Więc biorąc pod uwagę poprawkę na to, jakie informacje są dostarczane w trakcie wojny, że to też jest akcja propagandowa, no to prawdopodobnie to uderzenie było znacznie bardziej skuteczne. Mieliśmy uszkodzenie siedziby Mossadu, prawda, rafinerię uszkodzone, Haifa, też w dużym stopniu infrastruktura portowa uszkodzona. I też to, co na Twitterze właśnie taki rzuciłem troszkę inne światło na to uderzenie w Izrael, mianowicie tutaj nie chodziło prawdopodobnie tylko o gdzieś zniszczenie militarne Izraela, co należy patrzeć po efektach. osiemdziesiąt tysięcy osób opuściło Izrael. Specjaliści, eksperci, to jest bardzo duża strata. Wartość nieruchomości, wiadomo, leci w dół, ludzie nie chcą mieszkać na dzielnicach, które mogą być zbombardowane, a patrząc na filmiki na Xie, gdzieś tam w wolnych mediach, no to te zniszczenia są podobne do Gazy w niektórych miejscach, chociaż wiadomo, nie może się to równać, więc Izrael mimo tego, że giełdy niby pokazywały, że trzyma się bardzo dobrze, wręcz wzrastał w trakcie tego konfliktu giełda na Izraelu, no to otrzymał bardzo mocny cios i zdaje się, że w takiej percepcji międzynarodowej to utracili taki status nietykalnych.
Panie Mateuszu, czy, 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 czy tam w Pana ocenie jakieś wymierne straty materialne, ekonomiczne Izrael poniósł?
No ale w
No bo wiemy, że wykorzystanie żelaznej kopuły, Arrowa, paru innych system, systemów to są miliony dolarów dziennie przepalane, a poza tym, czy coś jeszcze ekonomicznie mogło zaszkodzić Izraelowi?
Jakie miliony? Setki milionów.
No port Haifa nie działa, lotniska.
No, da, dane publicznie dostępne mówią o kosztach rzędu miliarda szekli, czyli miliarda złotych dziennie za obronę. Czyli ta zabawa kosztowała z, z takich luźnych wyliczeń Izrael sześć miliardów dolarów, czy mamy tutaj osiemnaście miliardów dolarów. Natomiast straty wynikające właśnie z ograniczenia handlu, prawda, całego, całej gospodarki, nawet do dwudziestu miliardów dolarów się szacuje. Natomiast no, trzeba pamiętać, że Izrael dysponuje, jego wspierający wszystkimi pieniędzmi świata w rozmaitych funduszach, więc potrafią manipulować giełdą i to nie jest dla nich tak właśnie duża strata, jak strata w, re-, w reputacji i no, prestiżu pewnego.
No i w tej chwili e, wiadomo, że obowiązuje również, e, możemy powiedzieć, wyłącznie zawieszenie broni nadal, prawda? Ponieważ e, no, w tej chwili taki jest realny status. I sytuacja jest taka, że są państwa, które wspierają konkretnie Iran, na przykład Chiny, tak? Które sprzedają broń, statki, ale wiadomo, że nie tylko. No ale z drugiej strony Pentagon dalej będzie wspierał, jak wiemy, I D F. I sytuacja jest taka, że niezależnie od tego, co będzie, czy będzie rządził dalej Trump później, czy, czy ewentualnie demokraci, pytanie jest, czy jeden z najważniejszych elementów, które Amerykanie chcą osiągnąć, jest osłabienie powstający świat wielobiegunowy i siłę BRICS-u, które się powoli właśnie kreuje. I czy faktycznie to jest ich główny cel i w pewnym sensie sytuacja na Bliskim Wschodzie do tego właśnie chce doprowadzić?
No oczywiście, że tak. Iran mógłby być jednym z głównych pasów transmisyjnych dla, dla handlu z Chin, zwłaszcza zachodnich, południowych, i znajduje się tam bardzo wiele projektów infrastrukturalnych, aż tutaj do nas, do Europy, do Afryki. W tej chwili miały też linie kolejowe zwiększać swoją przepustowość, projekty energetyczne, gaz. Więc można powiedzieć, że Iran zasila Chiny, sprzedając surowce energetyczne nawet trzydzieści procent poniżej rynku. I dodatkowo musimy pamiętać, że Rosja, Iran, Chiny, w pewnym stopniu Indie odeszły od dolara w rozliczeniach, czyli Płacą, wymieniają się reale za ruble czy, czy za juany i, i myślę, że to bardzo boli, no bo trzeba pamiętać, że hegemonia Stanów Zjednoczonych jest oparta oprócz, prawda, na, na sile militarnej o tym, że pobiera dywidendę od y, zarządzania globalną walutą, którą potrafi, jak widzieliśmy ostatnio, dodrukować sobie parę trylionów czy tam bilionów y, po naszemu. Więc tak, ja myślę, że to jest element właśnie tej bardzo szerokiej konfrontacji świata tak zwanego Zachodu, barbarzyńców z integrującym się światem Euroazji. No, próba moim zdaniem w dużym stopniu jednak nieudana. Myślę, że Rosja, Chiny, mimo że nie nastąpiło tutaj wsparcie militarne, takie widoczne Iranu w tym konflikcie, co mogło być, moglibyśmy się z tego spodziewać, spodziewać, biorąc pod uwagę to, że oni prowadzą wspólne ćwiczenia wojskowe, są wszyscy częścią Shanghai Cooperation Organization, czyli S C O, takiego euroazjatyckiego NATO, więc ich uzgodnienia dotyczą również obronności i militariów. Natomiast ta współpraca była na pewno bardzo cicha, choć jak przeanalizowałem to trochę głębiej, no to przykładowo nie mówi się o tym, że Iran przerzucił swoje sterowanie pociskami na chińskie satelity Baidu. Również wszystkie chipsety są dostarczane, są składane drony, z którymi zresztą Iran handluje z Rosją, tak, zamiast za samoloty się wymieniają dronami, więc jest wymiana uzbrojenia, też Chiny widać było podstawiły tam takie swoje dwa wielkie okręty szpiegowskie, żeby jej zablokowanie byłoby katastrofą. Więc ten wpływ był i myślę, że to był dobry trening połączonych sił zbrojnych i prawdopodobnie teraz trwa udoskonalanie modelu współpracy i jakieś grube negocjacje, żeby właśnie Rosja i Chiny broniły swojej inwestycji w Iran.
Tylko pytanie jest, czy ten układ sił, to prężenie muskułów zarówno z zachodniej strony, jak i teraz po wschodniej stronie, ale czy jeden z głównych celów, które na przykład Amerykanie może mają w tej całej akcji, które przeprowadzili przeciwko Iranowi, wspierając Izrael, czy może ich celem jest to, żeby Iran jako realna, prawdziwa siła, o której pan słusznie wspomniał, żeby podzielić Iranu na, na kawałki, na terytoria, czy podział Iranu w ogóle jest możliwy i czy może to być ich celem?
Znaczy są siły.
No ja, ja tutaj może dodam, że przecież Iran nie jest jednorodny etnicznie. W tej chwili prowadzona jest szeroka akcja, jeżeli chodzi o Afgańczyków, nielegalnych emigrantów afgańskich w Iranie, gdzie jest ich koło bodajże dwóch milionów i Irańczycy zaczęli po prostu ich wysiedlać, wyprowadzać z terytorium Iranu. No, nauczeni tym, co się działo ostatnio, jeżeli chodzi o te ataki dronów z zewnątrz, z Iranu na, na bazy, na lotniska.
No to ciekawe, akurat o tym nie wiedziałem, natomiast analizowałem tu przed naszą rozmową właśnie tą kwestię potencjalnego, potencjalnego przyjęcia scenariuszu z Syrii, która została rozbita i zdezintegrowana. I jest taki gościu, Bolton się nazywa, który właśnie mocno lobbuje za zmianą reżimu, jak oni to nazywają, choć Trump pogodniej mówi to Make Iran Great Again, ale chodzi tutaj o obalenie ajatollahów. Natomiast eksperci są zgodni co do tego, że to doprowadzi do tragedii i nie ma żadnej realnej siły, którą by zaakceptowało społeczeństwo, która byłaby w stanie tą władzę przejąć. Więc faktycznie mogłoby się to skończyć podziałem na właśnie frakcje etniczne, a w przypadku jakiejś wojny proxy, jak w Syrii, no to mogłyby tutaj czy Irak interweniować, Pakistan, mogłoby się po prostu zrobić tam bardzo niefajnie. I tutaj myślę, że Rosja nauczona w pewnym sensie właśnie na Syrii nie będzie chciała do tego dopuścić, no aczkolwiek pytanie, czy ma jakiekolwiek albo jakie przełożenie, tak, będąc samemu zaprzęgniętą w wojnę tutaj bliżej naszych granic.
Tutaj ja bardziej chyba nacisk bym położył na układ Iran, Pakistan, Chiny. No, Pakistan jako takie ramię Chin w tym zakresie, gdzie Chiny bezpośrednio nie mogą działać, bo rzeczywiście Rosja jest związana tym, co się dzieje na Ukrainie i w paru innych rejonach świata, ale przede wszystkim Ukraina. I tutaj chyba nie ma co liczyć na większe działanie ze strony Rosji, zwłaszcza że teraz jak popatrzymy, nawet Iran rezygnuje. No takie, takie przecieki są, że ma zrezygnować z zakupu rosyjskich samolotów na rzecz zakupu samolotów chińskich, bowiem z terminami się Rosjanie nie wyrabiali, jeżeli chodzi o zakupy S U tych najnowszych. Ale, ale ja spotkałem się z taką teorią, że ten konflikt, no teraz mamy taki break tak naprawdę po to, żeby strony złapały siły, ale że ten konflikt będzie się przedłużał przez długie, długie lata dwudziestego pierwszego wieku, że to nie jest koniec, tylko to jest początek. Co, co pan o tym sądzi? Czy tak może być?
Na pewno jest duża taka szansa, no bo Izrael nie zmieni swojego postępowania. To jest ich, można powiedzieć, no właśnie cywilizacyjna charakterystyka, jeśli to można nazwać cywilizacją, że oni będą cały czas najeżdżać, bombardować i niszczyć, żeby osiągać gdzieś tam jakąś swoją cele strategiczne. No i Iran dalej będzie solą w ich oku. Myślę, że te ataki na te podziemne, jak oni to nazwali, fabryki przetwarzania tam tych, prawda, budowy, które prawdopodobnie są jednym wielkim fejkiem, tak, zniszczenie tych fabryk, ale na pewno siła militarna Iranu nie została pogromiona. Myślę, że została jedynie być może trochę naruszona, więc myślę, że to jest wielki sukces, że Iran utrzymał się. Można powiedzieć nawet, że wygrał tą potyczkę. Dlatego no, na pewno Żydzi będą robić wszystko, ci syjoniści, żeby dalej mącić w tym regionie i nie widzę w tej chwili rozwiązania, żeby ktoś mógł ich przed tym powstrzymać.
Ja mam jeszcze jedno dodatkowe pytanie. Popatrzmy sobie na Benjamina Netanyahu, Bibiego w skrócie go już będziemy na, na, nazywali. No to jest to człowiek, który był zawsze związany z wojskiem, był w jednostkach specjalnych Izraela, podobnie jak jego brat, który zginął przy uwalnianiu zakładników z lot, na lotnisku Ben Guriona. To taka jednostka specjalna, podobna troszkę do polskiego Gromu. Bibi też był ranny w jednej z takich akcji. To jest człowiek, który ma wojnę we krwi w mojej ocenie. Natomiast jego partia Likud w tej chwili też ma spore poparcie, bo jeżeli popatrzymy na sondaże, które są przeprowadzone w Izraelu, chociażby Haaretz, no, gazeta, która nie jest przyjazna Bibiemu i jego administracji, no to te sondaże wskazują na to, że bardzo silne poparcie ma administracja Netanyahu, jeżeli chodzi o akcję samą w Gazie, czyli mówiąc wprost, no, mordowanie cywili, kobiet i dzieci, co można porównać do, do tego, co wyczyniali Niemcy w czasie drugiej wojny światowej, ale również to poparcie przekłada się na, na działania przeciwko Iranowi. No, no teraz Izraelczycy mocno są zaskoczeni, że trochę rakiet im spadło po prostu na ich dzielnicę i poczuli na własnej skórze, jak to jest być bezpośrednio bombardowany. Czy, czy myślisz, że Likud i, i ta mentalność Izraelczyków, czy, czy to się zmieni, czy oni dalej będą parli w kierunku wojny?
Wiesz co, ja nie znam wewnętrznej ściśle polityki Izraela. Wiem, że Netanyahu uchyla się przed wieloma postępowaniami, nie mówiąc o tych w Hadze, tak, gdzie sądzą go za ludobójstwo, jak i tam jego ministrów. Też w Izraelu samym jest on prawdopodobnie domniemanym przestępcą, więc można powiedzieć, no, że to nie jest, no bym powiedział, wzorcowy przykład przywódcy. Więc ja myślę, że ich postępowanie się nie, nie zmieni. Natomiast porównanie do tego, co Niemcy robili właśnie na terenie Niemiec, Polski, mordując, prawda, Polaków, między innymi też Żydów, Rumunów, inne nacje, no to Izrael jest znacznie mniej humanitarny i Niemcy, z tego co wiem, nie byli tak barbarzyńscy, żeby na przykład mieć radochę z strzelania do dzieci czy bombardowania ludzi, którzy zgłaszają się po pomoc, prawda, zniszczenia całej infrastruktury szpitalnej, edukacyjnej, dopływu wody. No, tutaj znacznie przekroczyli pana na H.
No ja tutaj też mam jedno pytanie właśnie ad vocem, ponieważ kwestia humanitarna no, powinna być jednak bardzo, bardzo ważna, a, a nie jest, ponieważ to, co się wyprawiało i wyprawia państwo Izrael w strefie Gazy, troszeczkę, nie wiem, czy zauważyliście, ale odszedł na drugi czy trzeci plan przez to, co się wydarzyło. I to jest oczywiście również i celowo, ponieważ to nie jest wcale tak, że przestali zabijać niewinnych kobiet i dzieci. To się dzieje <laughs> cały czas, tak? I społeczność międzynarodowa jakoś patrzy, nie patrzy, <laughs> w ogóle nie chce patrzeć na
Zobo- zobojętniała już, tak mi się też zdaje.
Tak, ale my, my jednak nie chcemy być obojętni. My chcielibyśmy właśnie nazwać to ludobójstwo po imieniu, ponieważ na takiego słowa jak najbardziej zasługuje ta cała sytuacja. No i pytanie jest, ja nie jestem, szczerze mówiąc, specjalistą, jeśli chodzi o Bliski Wschód i, i, i tematy związane z państwem Izrael, ale jedno pytanie mam podstawowe. Czy jest wśród społeczeństwa w Izraelu e, jeszcze chociażby odrobinę przyzwoitości, żeby można było e, tego Netanyahu e, odsunąć albo później osądzić? Za niedługo u nich będą wybory. Ja się zastanawiam, czy w ogóle tych wyborów tam będzie, bo nie wiadomo, co jeszcze Netanyahu sobie wymyśli, żeby wybory na przykład e, e, odsunąć czasowo, prawda?
Ale jaki może być jego, jego los? Czy możemy pomyśleć o Norymberdze dla Netanyahu? Czy możemy myśleć o podobnym postępowaniu jak z Eichmannem, które właśnie w Izraelu się odbyło? Bo według mnie ten człowiek po prostu tylko i wyłącznie, z człowieka on nic nie ma już w tej chwili. Ale jaka może być przyszłość? Co, jak ono może wyglądać, panie Mateuszu?
No to wszystko jest straszne, prawda? Z naszego punktu widzenia jako ludzi cywilizowanych. Ja bym spojrzał na to przez pryzmat tego, co ten konflikt i to ludobójstwo znaczy dla całego świata. Mianowicie myślę, że wszyscy zdają już sobie sprawę, na pewno więcej ludzi niż przed dwa tysiące trzynastym rokiem, o tym, że instytucje prawa międzynarodowego, agendy, prawda, rozmaite O N Z-u przestały pełnić swoją funkcję, zostały zresztą od dekad skompromitowane właśnie tym, że Stany Zjednoczone i Izrael zapewniają sobie całkowitą bezkarność, nikt ich nie może doprowadzić do porządku i to stwarza przestrzeń na odnowę tych instytucji bądź stworzenie nowych właśnie przez Chiny, Rosję, Iran, BRICS. Ostatnio na przykład stworzyli sąd arbitrażowy międzynarodowy i odwzorowują właśnie całą tą strukturę organizacji tych globalnych, międzynarodowych w innej już polityce. Chiny, jak wiemy, chyba tylko raz w ostatnich tam setkach lat zaatakowały jakieś państwo. Mają chyba tylko gdzieś tam jedną bazę wojskową, więc można powiedzieć, że są państwem znacznie bardziej pokojowo nastawionym do świata, znacznie moralniejszą ludzką cywilizacją i ich plany strategiczne wobec właśnie tego integrującego się świata, nie tylko Euroazji, ale przecież mamy Brazylia, Wenezuela, Bliski Wschód, cała Afryka w tej chwili, więc prawdopodobnie najpierw dopiero powstaną te instytucje i będzie wywierana znacznie większa, można powiedzieć, scentralizowana presja na przykład wobec Izraela i strefy Gazy. Natomiast Chiny raczej nigdy nie uderzą w żadne państwo ze względu na to, że straciliby wtedy ten status neutralności, który ich, można powiedzieć, legitymizuje do tego, żeby tworzyć te nowe instytucje. Natomiast no, wysiłki dyplomatyczne Chin trwają. One, tutaj pamiętamy przedstawicieli Chin, którzy tutaj dwukrotnie mediowali w sprawie Ukrainy, mieli tutaj całe tournée, też domagają się zabezpieczenia właśnie dostaw humanitarnych do strefy Gazy, ale myślę, że po prostu Izraelczycy z Palestyny, bo tak naprawdę to są <laughs> bardziej Żydzi niż ci z Izraela, importowani ludzie, no są takim troszkę, można powiedzieć, kozłem ofiarnym, nawet nie kozłem, no są pewną ofiarą w jakimś takim światowym procesie transformacji, który budzi sumienie, aczkolwiek no, no nie zazdroszczę im tego losu i gdybym tylko mógł mieć jakiś wpływ, no to choćby uważam, że Polska powinna zerwać relacje dyplomatyczne z Izraelem, zwłaszcza rządem Netanyahu, biorąc pod uwagę na przykład interwencję rosyjską w regiony rosyjskojęzyczne, które były tam gnębione, mordowane przez bojówki zainstalowane przez Stany Zjednoczone na terenie Uk- Ukrainy i cała Europa, Polska potępiła uzasadnioną w moim mniemaniu interwencję militarną. Tutaj chciałbym zobaczyć minę pana Stanowskiego po takim <laughs> stwierdzeniu. Natomiast jawny ludobójca z procesami w Hadze, gdzie zdaje się, że Putin nie został jeszcze formalnie uznany za zbrodniarza wojennego, bo trwa śledztwo choćby w sprawie tych różnych inscenizacji, to Netanyahu jest pierwszą osobą, która powinna być persona non grata. Niestety widzimy, że zdobywa on oklaski i wygląda na to, że to on jest prezydentem Stanów Zjednoczonych, a nie Donald Trump.
No, taka, taka prawda. Tomek.
Będziemy kończyć. Temat jest bardzo ciekawy. Ja, ja myślę, że pan redaktor zgodzi się na następne wywiady. Bliski Wschód, może przejdziemy na inne rejony, a może coś zahaczymy o Polskę. To, to jeszcze jest do zastanowienia, ale, ale bardzo ciekawy wywiad. Dziękuję, dziękuję panie Mateuszu, że pan się zgodził i, i, i mam nadzieję, że będą następne.
Tak.
Pozdrawiam wszystkich sąsiadów Słowianów z Białorusi, którzy nas słuchają. Dobrze, że radio nadaje, tak? Mamy, prawda, jakąś kontrę do wszechobecnej propagandy i no chapeau bas, no, na tej drodze, że tak powiem, do puszczania tej alternatywnej narracji, bo co jak co, no to jednak dyskusja i wolność słowa no, się nam należy, tak? Chociaż to są prawa rzekomo nabyte, ale myślę, że warto za nimi stać. Także dziękuję bardzo Tomaszu i David za tą rozmowę.
My również, my również, panie Mateuszu, bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. Tomek, ja również dziękuję i przypominam naszym słuchaczom i i naszym widzom naszego kanału na YouTubie, aby spełnili naszą prośbę o udostępnieniu naszej audycji na waszych mediach społecznościowych. Również abyście subskrybowali nasz kanał, zarówno na YouTubie, jak i na Xie. Na Xie dosłownie wczoraj przybyliśmy dwa tysiące followersów, co ze względu na krótki czas trwania naszego profilu jest już dobrym, dobrym początkiem i cieszymy się z każdego komentarza, który oczywiście będzie stawiany i który od czasu do czasu, Tomek, obiecaliśmy, że będziemy czytać komentarze, musimy to teraz zrobić.
Tak, no w końcu trzeba się za to wziąć, bo się zbieramy, zbieramy i się zebrać nie możemy.
Za chwilę to będą trzy audycje z komentarzami, no ale cieszymy się, <laughs> cieszymy się z każdego, drodzy Państwo. I, i co? Jeśli chodzi o naszą dzisiejszą audycję, bardzo Was wszystkich dziękujemy, pozdrawiamy i do zobaczenia za tydzień, drodzy Państwo, na kolejnym odcinku na Fali Wydarzeń. Wszystkiego dobrego.
Do widzenia.
Do widzenia.
Zapraszamy do subskrybowania, udostępnienia naszych informacji znajomym, napisania komentarzy. Niech Państwo pozostają z nami. Opowiadamy prawdę.